Witajcie w dawnym klubie Błękitna Lokomotywa, później Bronx, a wcześniej Domu Kultury Fablok, zakładów w Fabloku. Jesteśmy na scenie, moi drodzy, gdzie koncertowały różne gwiazdy. A ja tu byłem na koncercie Natalii Kukulskiej. Zobaczmy, co z tego zostało. Jesteśmy na dolnym parkiecie, a tutaj scena, na której byłem. Tutaj widzę główne wejście otwarte. Weszliśmy bokiem, ale główne wejście od strony szkoły w Fabloku również jest otwarte. Tam jest pięterko. Spróbujemy tam jakoś dojść. Tutaj bar. Zobaczymy, co bar dziś serwuje. Kto się tu bawi, łapka w górę. No to co, moi drodzy, co dziś pijemy? Tutaj mamy chyba wejście główne. Tu jest, jak dobrze pamiętam, to tutaj była szatnia. Tu jest wejście, tak, tędy się wchodziło. Kasa. Tu się kupowało bileciki. Tutaj jest wejście. I na wprost szatnia. Klub Bronx. Ostatnia nazwa tego przybytku. Tu mamy toalety.
Ale się tak wystraszyłam, bo byliśmy pod sceną. I się tak wystraszyliśmy.
Dobra, schodzimy pod scenę.
No to my możemy w sumie iść. Nie polecam przychodzić. Uwaga, tu są dziury. Tutaj jest dziura. Trzy chyba są dziury.
Cztery chyba.
Tu jest następna.
Bruno się wywalił prawie o krzesło, nie? Uwaga, bo tutaj jest dziura. Tego to się nie spodziewam.
Tutaj jest dziura?
Poczekajcie!
Czekamy.
Czekamy.
W lewo. Nikt tam się tak nie świeci, może to robić.
Jesteśmy pod sceną.
Tak.
Pod główną sceną.
I tam jest wyjście i tam jest wyjście. Tylko tu jest bardziej zawalone, a tam są normalnie schody.
Mhm. I tam są schody na górę. I tutaj tu.
No to idziemy na górę.
No właśnie
Jak widzicie, nie jesteśmy tu sami. Idziemy teraz na górę. Tu są schody na górę. Tu jest logo Bronxu. Jak słyszeliście, nie jesteśmy tu sami. Błękitna lokomotywa. Miejsce ogólnie dostępne. Zobaczmy, co będzie na górze. Wystraszyliśmy też gości, takich jak my. Trochę się przelękli, ale nie ma czego. Jesteśmy na samej górze.
I na dole jest taka toaleta.
Tu już nie ma barierek, także trochę niebezpiecznie, uważajcie. Tutaj zakłady Fablok. Tak jak mówię, tu już jesteśmy na pięterku, a nie ma barierek.
Tu trzeba uważać, bo tu już nas ktoś może wyfilować z Fabloku, z zakładów. Tutaj widzicie resztki podwieszonego sufitu. Podejrzewam, że tu było miejsce dla artystów. Zejdźmy, zobaczmy, co tutaj. Ogólnie bardzo duży obiekt. Bardzo łatwo dostępny. I tak jak mówię, nie jesteśmy tu sami. Ubikacje, także możliwe, że to był tak zwany Vibrum. Tędy wchodziliśmy w sumie. Zobaczmy, co tu jest jeszcze. Trzeba uważać pod nogi. No. I to byłoby na tyle. Jeśli wam się takie filmy podobają, zostawcie łapkę w górę. Postaram się więcej takich filmów nagrywać. Także pozdrawiam i życzę miłego dnia.